Dzień dobry, witam wszystkich we wtorek, 28 dzień maja. Zapraszam Was na poranny przegląd techniczny. Początek sesji europejskiej przed nami, rynki kasowe tutaj startują za mniej więcej 10 minut. Sytuacja techniczna na głównej parze walutowej, tak, czyli euro-USD, interwał jednogodzinowy. Tutaj mamy schemat związany z głębokim mierzeniem wewnętrznym 78,6. Po drodze mieliśmy 6,18, który wczoraj Wam wskazywałem, ale zobaczcie, że tutaj takim pełnym, szybkim ruchem poziom został wybity. No i tak naprawdę to 78,6 teraz przykuwa w pewnym stopniu uwagę, chociaż wydawało się też, że pójdziemy tutaj górą. Natomiast ta świeca przede wszystkim właśnie dzisiaj z godziny 8, taka mocno podażowa na tą chwilę. Mamy jeszcze kilka minut, zobaczymy, jak zamkniemy, ale na tą chwilę wygląda to dosyć optymistycznie pod potencjalną pozycję krótką, tak? Jeżeli taką spadającą gwiazdą tutaj zamknęlibyśmy tą godzinówkę. Ewentualny taki pomysł na target dla takiego shorta dosyć łatwo tutaj sobie wyznaczyć, korzystając z mierzenia FE100, korekta pędząca 1 do 1. No i ewentualne to wsparcie, jakie będziemy mogli sobie tutaj wskazać, jeżeli nie będzie nowego wierzchołka, no to jest 1,0853 na ETH. Idąc dalej, GBP USD, tutaj wydaje się, że na kablu będzie jednak wyjście górą ponad to 78,6, takie trwałe wyjście górą. Patrząc na sesyjnym też zamknięta wczorajsza świeca dzienna ponad pułapem współczynnika 78,6. Ja bym tutaj się skłonił ku kolejnemu pomiarowi, czyli 886, nieco wyżej. Można jeszcze zaobserwować, jak te H4 tutaj będą zamykane kolejne, ale na razie tak naprawdę poziom jest przehandlowywany bez jakiejś większej dynamicznej reakcji. Jeżeli chodzi o ten kolejny target, 1,2825, taki jest kurs tego ostatniego mierzenia wewnętrznego. Także zobaczymy, co się wydarzy tutaj na dzisiejszej sesji, czy będzie próba zrzucenia, czy będzie próba kontynuacji właśnie w okolice tego poziomu oporu 1,28 25. Takie naturalne tutaj mierzenie FE100, jakie możemy wykonać, to na pewno będzie tutaj ten odcinek ostatni, czyli ten poziom wsparcia dla nas na wykresie GBP USD to będzie 1,2697.
USD JPY. Strefa FE100 cały czas pozostaje tutaj na ujku aktualna. Możemy sobie to po prostu nieco przeciągnąć. No i tak naprawdę co pozostaje nam, to czekanie. Tutaj ta zmienność, ten range, jaki obserwujemy na wartościach dolar jen na wykresie, na parze walutowej dolar jen trochę nam spadła po tych dynamicznych momentach tutaj kilkanaście sesji temu. No i tak naprawdę oczekujemy na 156,46 już dosyć długo, bo tak naprawdę od szczytu z 23 maja dokładnie, no to dzieli nas dokładnie 73 pipsy, więc wartość, którą można zaobserwować na ujku w przeciągu jednej godzinówki. Ale co, pozostaje nam czekać, schemat wyznaczony, interwał nie jest jakiś mocno szeroki, bo to jest H1, więc nie będziemy tutaj nic lokalnego bardziej wyznaczać. Po prostu 156,46 cały czas pozostaje w kręgu naszych zainteresowań. Dopóki nie będziemy mieli nowego szczytu, czyli nie będziemy poniżej 157,20, no to przede wszystkim ten scenariusz tutaj pozostaje na ujku aktualny. No i szybko dwa słowa o złocie. Mamy na złocie reakcję na wysokości poziomu FE100. Tutaj scenariusz na interwale 30-minutowym. Fajny poziom ZZB potwierdzony tutaj tymi dołkami, wybite wsparcie staje się oporem. No i mamy tutaj właśnie taki przykład, tak naprawdę też dostrzegalna formacja podwójnego szczytu. Jest pierwsze podejście, jest drugie podejście, ten drugi wierzchołek nieco niżej, czyli zgodnie z zasadami, zgodnie z klasyką. No i złoto tutaj w ruchu spadkowym. Jedyne, co możemy jeszcze się odnieść, jeżeli chodzi o strefy horyzontalne na złocie, no to na pewno ten dołek z 24 maja 2325 jako poziom popytowy, poziom wsparcia. No i oczywiście zachowuje swoją wartość tutaj ten opór po cenie 2355, choć już po dwóch testach nie jest to tak pewny poziom, tak jakby silna zapora, jak to miało miejsce wcześniej.